Hej, cześć, siemka, witam Was. Dzisiaj uzupełnienie kolekcji i karty na wymianki, uzupełnienie kolekcji. Czyli tak, ja Wam mówię, które są na wymianki i które uzupełnianie, żebyście się nie pomylili czasami. Balotelli, wymianka. Benzema, wymianka. Cavani, wymianka. Persie, wymianka. Wymianka, wymianka. To jest Road to Brazil. Husklip, wymianka, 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 nie wymianka. No, master sobie odłożymy tam. Nie wymianka, wymianka i nie wymianka. Dobra, i idziemy dalej. Teraz tutaj karta, ta co tu jest. Ta jest wymianka. Wymianka. Tej jeszcze nie wiem. I Rosicki wymianka i wymianka. Frank Lampard, champion. Edycja 2010-11. Piękna karta, rzeźbiona. Dobra. No to ja was chciałabym pożegnać. To było uzupełnienie kolekcji. To narka, pa i bye, bye.